Witam Państwa bardzo serdecznie, Karolina Jazic, firma Agrosimex. Zachęcam do obejrzenia komunikatu warzywniczego, w którym omówię ochronę cebuli, ale także zabiegi stymulujące ją po trudnych warunkach stresowych. Drodzy Państwo, w ostatnim czasie pojawiły się wciornastki w cebuli. Aby uniknąć problemów z tym szkodnikiem, należy szybko rozpocząć walkę z nim. Dobrze sprawdzi się mieszanina Kobe 20 SP 0,2 kg na hektar z Limoside 1 do 2 litrów na hektar, który pomoże uzyskać szybki efekt unieruchomienia wciornastków, dzięki czemu zaprzestają one żerować, a dodatkowo Limoside zadziała również jako adiuwant. W kolejnym zabiegu można zastosować Movento 0,75 litra na hektar z dodatkiem adiuwanta Flipper. Aby poprawić skuteczność zabiegu, można dodać także około 2 kg cukru, który sprawi, że wciornastki zostaną niejako zwabione słodkim smakiem oprysku. Pamiętajmy, że rośliny uszkodzone przez wciornastki są bardziej podatne na infekcje ze strony chorób, zarówno grzybowych, jak i bakteryjnych. Pogoda obecnie sprzyja także chorobom. Głównym zagrożeniem jest stemphylium, objawiające się zasychaniem końcówek szczypioru, a później wrzecionowatymi wodnistymi plamami biegnącymi wzdłuż liścia. Aby zabezpieczyć plantację przed tą chorobą, możemy sięgnąć po Signum lub połączenie azoksystrobiny z difenokonazolem. Gdy widoczne są już objawy choroby, to najlepszym rozwiązaniem będzie Luna Experience, dawka pół litra na hektar. W celu zabezpieczenia plantacji także przed mączniakiem rzekomym warto do takiego zabiegu dodać mankozeb, który znajdziemy w produkcie Penkozeb bądź też Wondozeb. Jest on obecny również w dwuskładnikowym mankolaksylu. Drodzy Państwo, przypominam, że jest to niestety ostatni rok pozwalający na użycie tej substancji. W niektórych rejonach w ostatnim czasie pojawiły się także nawalne deszcze, miejscowo również wystąpił grad. Takie plantacje należy zabezpieczyć oczywiście przed chorobami grzybowymi, ale także przed bakteryjnymi. I tutaj możemy wykorzystać preparaty bądź też nawozy zawierające miedź. Świetnie sprawdzi się nawóz Wiflo CUB, gdzie znajduje się szybko transportowana w roślinie miedź i ona bardzo szybko dochodzi do miejsc, gdzie występują niedobory, wzmacniając odporność takiej rośliny. Do odkażenia ran pogradowych dobrze się też sprawdzi Wiflo KLS, gdyż zawarte w nim nanocząsteczki srebra zapewniają lepsze natlenienie komórek roślinnych, aktywizują także procesy życiowe, takie jak fotosynteza, oddychanie czy transport składników pokarmowych. Uszkodzone bądź poddane stresowi plantacje warto też zastymulować produktem Maral.
Drodzy Państwo, gdyby pojawiły się pytania, to zachęcam do kontaktu i zachęcam także do oglądania kolejnych komunikatów.